Witajcie kochani, tutaj Izabela Burdzy i Oliver. Cześć! <laughs> Chcę wam powiedzieć, że tak właśnie można spędzać czas, nieważne czy są Mikołajki czy nie, my zarabiamy co dwadzieścia minut, spędzamy czas razem, siadaj. Spędzamy czas razem, podróżujemy. E, zawsze o tym marzyłam, ale zawsze było to coś, zawsze była praca, zawsze był e, szef, który mi mówił, kiedy mam wziąć wolne, kiedy mogę, kiedy nie mogę. E, musiałam się prosić, jeżeli e, mój mały był chory, o chorobowe dla niego. Także e, nawet jeżeli macie super pracę, to zawsze są jakieś ograniczenia w postaci tego, że to wy jesteście w pracy, wy nie jesteście swoimi szefami. My tutaj wam cały czas pokazujemy, że można zmienić swoje życie, że można inaczej, że można naprawdę spędzać czas fantastycznie. Teraz jesteśmy w Milton Keynes w Anglii, podróżujemy i spędzamy fantastycznie czas. Zobaczcie na takiej karuzeli. Oli. Fantastycznie jest zrobione, zrobione świątecznie. E, tam Mikołaj gdzieś w środku siedzi. Także zobaczcie, co można, naprawdę. E, dużo nie trzeba, e, tylko trzeba waszej decyzji. Jeżeli chcecie zmienić swoje życie, to musicie podjąć decyzję. Jeżeli macie jakieś pytania, e, zgłoście się do osoby, która pokazała wam to wideo, a ona w jak najlepszy sposób wam na nie odpowie i powie, co należy zrobić, żeby właśnie tak żyć, jak i my. Buziaczki, kochani, trzymajcie się! Hej!